Ile ty pijesz energetyków? Mówiłem, żebyś nie jechał za szybko, bo się zbełtam.
Jasne, najlepiej pójść do pierdla, nie marudź.
Ale ja mam reflux.
A ja refleks.
Dobra, ja ci samochodu czyścić nie będę.
To chociaż pomóż i wreszcie coś kurwa zrób!
Mam coś zrobić?
Tak, masz coś zrobić.
Okej, to coś zrobię.